Na sprzedaż. Zaskakujące ogłoszenie susza w Namibii. Rząd wystawił na sprzedaż sto siedemdziesiąt słoni. Z powodu suszy i nadmiernego rozrostu populacji dzikich słoni Namibia wystawiła na sprzedaż sto siedemdziesiąt wysokowartościowych osobników. Ogłoszenie ukazało się w rządowym dzienniku. Dotknięta suszą Namibia zamierza ograniczyć populację słoni na swoim terytorium. W tych warunkach problemem staje się pożywienie dla zwierząt, ale także eskalacja konfliktów tubylczej ludności, która musi walczyć ze słoniami o swoje pola i zasiewy. W rządowym dzienniku Nevera pojawiło się ogłoszenie, w którym Ministerstwo Środowiska, Leśnictwa i Turystyki zaoferowało na sprzedaż sto siedemdziesiąt wartościowych słoni. Ponieważ odstrzał słoni jest praktycznie niemożliwy ze względu na presję opinii międzynarodowej, rząd wpadł na pomysł, który jednocześnie może przynieść budżetowi pieniądze. Na sprzedaż wystawiono całe stado zwierząt, łącznie z młodymi. W przetargu mogą brać udział krajowi bądź zagraniczni nabywcy. Ci ostatni muszą być obywatelami kraju akceptującego wymagania CITES Konwencji o międzynarodowym handlu dzikimi zwierzętami i roślinami gatunków zagrożonych wyginięciem. Na sprzedaż bawoły, żyrafy, antylopy w Namibii żyje około dwadzieścia osiem tysięcy słoni. Nie pierwszy raz ten południowoafrykański kraj próbuje ratować klimat oraz budżet, wystawiając na sprzedaż zwierzęta. W październiku licytowano sto dzikich bawołów, a w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego rok. Po ogłoszeniu stanu klęski żywiołowej spowodowanego suszą sześćset bawołów, sto pięćdziesiąt antylop, sześćdziesiąt żyraf i dwadzieścia osiem słoni, co przysporzyło jeden przecinek jeden miliona dolarów, które przeznaczono na ochronę gatunków.